Słuchajcie, jestem na dziale urodzinowym, bo mój syn ma jutro urodziny i <laughs> znalazłam takie konfetti do wystrzelenia w domu, także biorę dwa balony i cyferka. Słuchajcie, 23. To jest szok. Widzimy się za chwilę na przeglądzie. Słuchajcie, wzięłam jeszcze taki raz. <laughs> Ja wiem, że to już stary koń, ale urodziny muszą być huczne. Lecę po tort. Także to tłumaczy moje dzisiejsze opóźnienie. Nie, żebym zapomniała, że mam urodziny syna. <laughs> Ale się nie mogłam wyrobić. Dobra. Słuchajcie, już się z wami przywitałam. Zaczynamy szalony dzień przeglądu. Uhu. W ogóle zasypaliście mnie komentarzami. Matko, jakie to miłe. Także dziękuję wam bardzo mocno. Będę odpisywać przez weekend, pewnie wieczorkiem przy lampce wina, także jak dostaniecie odpowiedź, to wiecie, że ja właśnie zasiadam w fotelu, odpaliłam laptopa. Ciekawe, jak to dzisiaj wyjdzie. Siema niebieski. Dotarłam do Pepco, słuchajcie. Tort odebrany. Czeka już ładnie w lodóweczce. A my sobie robimy przeglądzik. Także dzisiaj, no nie wiem, ile tych sklepów odwiedzimy, ale na pewno dużo, dużo, dużo. Mam tutaj taki szalony dzień, szalony plan na dzień z masą przeglądów. Także patrzcie kawkę i działamy. No słuchajcie, już widzę, że na półkach hitowych pojawiło się coś nowego, nowa kolekcja, więc co no, zobaczymy sobie te... Jejku, jakie to jest fajne. No to mi się udało. A tutaj? Co to? No to jest forma, dobra. Czyli tak, zobaczymy sobie tutaj tą półkę hitową i w ogóle docelowo szukamy Wielkanocy, no bo jakiś taki mam niedosyt z tą Wielkanocą, jeśli chodzi o Pepco. Jakie te gary mają fajne uchwyty, zobaczcie, no świetne. Ale to robi robota, podobają mi się. Wracając do poprzedniej myśli, no spodziewałam się dużo więcej tych ozdób, ale no tak jak mówię, to dopiero dzisiaj drugie Pepco, także no wszystko przed nami, wszystko przed nami. No i co myślicie o tych garach? Ceny mam nadzieję, że widać bardzo dobrze, także nie podaję. Cieszę się bardzo, że podoba Wam się nowa seria. Jeśli ktoś nie oglądał i nie wie, o co chodzi z nową serią, to wszystko wyjaśniam w poprzednich filmach, także można sobie do nich wrócić, jak ktoś jest ciekawy. Jeszcze raz bardzo mocno dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Będę odpowiadać, będę odpisywać na nie wieczorkiem. Jak już gdzieś tam zasiądę wygodnie w fotelu, odpalę sobie cichutką muzyczkę, <laughs> wleję lampkę wina. Także tak, wtedy będę gdzieś tam działać i odpisywać. Czyli dzisiaj to jest ten szalony dzień, dzień przeglądów. Latamy po różnych sklepach, przeglądy wpadają na kanał godzinka po godzince. No nie wiem, jak tam uda się powrzucać te filmy. W każdym razie materiał na surowo, zaraz po wyjściu ze sklepu. Taka aktualizacja całego tygodnia, co tam sobie odwiedzaliśmy. No myślę, że będzie tak, wiecie, energicznie i ciekawie. <laughs> A jaki mam plan na dzisiaj, jeszcze nie wiem, także to będzie taka nie wiadoma, gdzie wejdę, tam będę. O. <laughs> Ten czarny to znamy, ale ten zielony idealnie pasuje pod te patelnie, które pokazywałam 3 filmy, 4 filmy wcześniej do tej kolekcji. Tu jaka fajna półeczka. I to jest absolutnie nowość, to na pewno. Cenę dobrze widać. Pisaliście mi, że ceny dobrze widać, także ich nie podaję. No mam nadzieję, że będzie ok.
Słuchajcie, w tym Pepco jestem pierwszy raz, tak się rozglądam i ja nie widzę Wielkanocy. Czy to możliwe, żeby w Pepco nie było Wielkanocy? Nie no, gdzieś tam chyba w każdym Pepco już trochę tej Wielkanocy jest, ale słuchajcie, naprawdę, no nie wiem. Tak, no nie ma. <laughs> Chyba że gdzieś tam z boku, jak te ubrania, no zaraz tam przejdę, także zobaczymy. Ale w każdym bądź razie tutaj spotkałam nowości, zobaczcie. Śliczne osłonki. Absolutna nowość w Pepco. Co myślicie? O, jakie to ładne. Dobra, tego nie odwrócę. Ale ta kawa z mlekiem też bardzo ładna. Tutaj cóż to takiego? Jakaś ozdoba do zawieszenia na łańcuszku? Tak, na łańcuszku to jest. No dobra, no. A słuchajcie, jest sztuczny kwiat. Dawno nie byłam na tym dziale, także nadrabiamy. Jejku, to jest ładne, co? Nie wiem, co to jest za roślinka, ale podoba mi się. No i tutaj to jest wrzos? No nie wiem, dobra. Nie wiem, wiecie, napiszcie w komentarzu. No coś fioletowego. <laughs> Słodziaki, zobaczcie tylko. Dobra, już odkładam koszyk i no trzeba to zobaczyć, trzeba. Nie mogę się oprzeć. To jest panda, niebieska panda. No nie wiem, tutaj ich jest cztery wieszaczki dla dzieciaczków, 4 złote. No jejku. Ale to nie wszystko, bo jest panda. A nie, to jest panda, czyli biała jest panda. To niebieskie co to jest, napiszcie w komentarzu. A to różowe, to jest miś. I jeszcze jest szary. Dobra, dawaj szary. Co to jest? Też jakiś, nie wiem, myszka? Już się rozłączyłam, miałam stąd iść, ale zobaczcie, spotkałam taki pojemnik. To jest absolutna nowość. Tak, w takim kolorze. I wiecie, chciałabym sprawdzić cenę, ale... Oj, tu są te słodziaki jeszcze, czyli ten wieszaczek. Ale no nie mam jak tego podnieść jedną ręką, także nie. No i tutaj, tamto na lewo znamy, ale tutaj pojawiły się mniejsze te pojemniczki. Dużo mniejsze. Latam po tym Pepco, bo szukam tej Wielkanocy i zobaczcie, jaki kosz na śmieci. One były? Teraz pewnie... No nie, coś mi te lamówki złote mówią, ale dobra, pokaż ty nam cenę. Dobra, 3 dyszki. Już ci odkładamy. Ja szukam tej Wielkanocy, słuchajcie, nie ma. Nie ma zajcy, to przelecimy sobie foremki. Tak, dla przypomnienia, bo to chyba żadna nowość, co? Co ja mam tu zrobić? Czy zakończyć ten przegląd i lecieć gdzie indziej? Nie no, musi to być Wielkanoc, słuchajcie, w Pepco. No jak to? W każdym Pepco coś tam już pewnie jest. O, to może być nowość. Chociaż nie, to już też było, ale dobra, jak już podniosłam, to przypomnijmy jeszcze cenę. Dobra, do góry nogami, czekajcie. Dobra, mamy to. O dobra, już odkładam, bo widzę. Jest nowość, słuchajcie. Jest nowość, także sekunda. Atomówki, kto pamięta atomówki? Ja pamiętam. Syn oglądał. A teraz już 23 lata. Dobra, otworzymy sobie to. Otworzymy.
Mam taka torba na lunch, no. Jakieś kanapeczki, coś tam można włożyć. Bardzo fajna, zobaczcie. Dobra, i co? Lecę szukać tej Wielkanocy. Dobra, także teraz tak mi chodzi po głowie, jak to dzisiaj wyjdzie organizacyjnie, bo wczoraj, że tak powiem, dzień próby i no niestety nie wyszło tak, jak chciałam. Najwięcej czasu schodzi na tym wrzucaniu tego filmu do internetu. No wrzucać ten film dosyć długo, także no dobra. Jak ja bym czegoś nie zrzuciła, to po prostu to nie byłby przegląd. <laughs> Dobrze, że się nic nie wydarzyło, że to tylko łyżka. A to miała parcie na szkło pewnie, nie? Także pokazałaś się, odkładamy. Także tak, no wiecie, najfajniej byłoby to puszczać na żywo, ale no jeszcze nie mam tej odwagi, ale docelowo <laughs> miałam taki zamysł, jeżeli chodzi o ten kanał, tak, miały być przeglądy na żywo, nawet mail tak wskazuje, ale jeszcze się nie odważyłam, ale wszystko przed nami. Kiedy to nastąpi, zobaczymy. I wtedy, wiecie, wchodzę, wszystko leci na żywo i nie muszę gdzieś tam potem opisywać tych filmów, wrzucać na ten serwer, no wiecie jak to jest. Słuchajcie, wróciłam na te kwiotki, bo naprawdę nie ma Wielkanocy. To jest pierwsze Pepco, gdzie mnie zaskoczyło, że jak już gdzieś tam się Wielkanoc pokazuje, no fruwają te filmy po internetach przecież, no to jak? To ja trafiłam na Pepco, które by nie miało Wielkanocy. Niemożliwe, także no nie wiem, no ale przyszłam tutaj, żeby dokończyć tą półeczkę. Bo może to jest takie nawiązanie do wiosny, tej Wielkanocy w tym Pepco. No nie wiem, każde Pepco ma troszeczkę inne zatowarowanie. No nie wiem, zaraz polecimy troszkę na ciuchy, także może... No ale no gdzie na ciuchach Wielkanoc? Także no nie ma Wielkanocy, no nie wytrzymam serii. Dobra, no słuchajcie, nic się nie dzieje. Tak naprawdę tyle sklepów Pepco tutaj jest w Trójmieście, że gdzieś tam sobie pojeździmy. No nie dzisiaj, nie dzisiaj, bo dzisiaj tak chciałabym, żeby była taka różnorodność. Taki sklep, taki i może jeszcze jakiś inny. No w ogóle tak chciałabym, nie wiem, 6? <laughs> Zobaczymy, czy się uda. No i co? Tak miałam nie mówić o tej całej sytuacji, która dzieje się teraz za naszymi granicami, ale no nie sposób nie wspomnieć. Gdzieś tam to cały czas siedzi w człowieku, z tyłu głowy, gdzieś tam ma się przed oczami te wszystkie obrazy. Także tak, chcę wam powiedzieć, że ja też cały czas o tym myślę, jestem mocno sercem z tymi ludźmi i wierzę, że to się jakoś szybko rozwiąże. Tak naprawdę to chyba wszyscy mieliśmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Tak, ja mocno w to wierzyłam, że jednak do tego nie dojdzie. Dobra, no nie chcę tutaj gadać, ale jestem głęboko poruszona. Nie chcę tutaj o tym mówić, bo ludzie tutaj klikają nie po tego typu treści, ale chcę, żebyście po prostu wiedzieli. Patrzcie, losie, ile Wielkanocy. Słuchajcie, boczna półka, boczna półka. W ogóle tak za regałem. <laughs> Ja nie wiem. Dobrze, że ja w ogóle tędy przeszłam, bo wyszłabym stąd i bym wszystkim gadała, że nie było Wielkanocy. To jest straszne, słuchajcie, naprawdę. Także no zobaczcie, no Wielkanocy jest i to jest masa, no. Dobra, mamy serwetki. Te wszystkie serwetki po 2 złote, jak coś.
Dobra, słuchajcie, ciągniemy do tych koszyczków, więc zobaczymy je wszystkie. Te pozycje chyba są zeszłoroczne, co? No co tu wymyślać w koszyczkach, no ale zobaczcie, wybór niesamowity, ale w zeszłym roku też był taki duży wybór, jeśli chodzi o Pepco i o koszyczki. Dobra, tutaj coś mam. I to może być nowość na koszyczkach, co myślicie? Napiszcie w komentarzu. I jeszcze zerkniemy na tego z góry. O, tu mamy cenę. O, ten okrąglutki, taki tradycyjny. Dobra. Słuchajcie, czekajcie, bo coś mi wibruje w kieszeni, a czekam na ważną informację, więc może to być ta wiadomość, także no nie mogę sobie tutaj odpuścić. Także chwila, moment, moment, moment przerwy. Dobra, o ja, jejku, dobra, musimy <laughs> uciekać. Słuchajcie, ważny moment się teraz dzieje, także no i zostawiamy to Wielkanoc, i w ogóle słuchajcie, bardzo was przepraszam, ale musiałam <laughs> rozłączyć, ja już, słuchajcie, wracam do samochodu, gdyż to jest ten moment, ta chwila. Pamiętacie, jak wam mówiłam, że być może będzie coś kontrowersyjnego na tym kanale? No mówiłam, ale potem się rozmyśliłam, ale skoro to się dzieje w takim dniu jak dziś, to może to jest znak, żeby właśnie gadać. Wiecie, jak czasami się powie o czymś głośno, to po prostu coś się z tym zrobi. Szybko, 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 szybko. O ja. B3. Czyli gdzieś tam mam samochód. Aha, jeszcze kartę. Ale bym zapomniała, muszę się odbić. Dobra, właśnie. Zgubiony bilet? Nie, dobra, nie wymaga. To idziemy. Szybko, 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 nie mam czasu. Zostawimy swój autograf. Serduszko. Ale mam humor. Dzisiaj wszystko się wyjaśni, słuchajcie. Taką mam nadzieję. Chyba powinnam płakać, ale liczę, że to będą dobre wyjaśnienia. Dobra. Jestem. Przewidzimy się. Nie, już się nie widzimy. Słuchajcie, że was nie zostawię w takiej niepewności, to <laughs> może wam tylko nadmienię, że no dzieje się troszeczkę w moim życiu, tutaj wam coś wkleję. Planuję zakup czegoś takiego, żeby w końcu się dowiedzieć. A teraz to jest taka akcja, wiecie, typowo z przyczajki na detektywa. Coś się dzieje i ja muszę wiedzieć. Nawet jadę właśnie w tym momencie zmienić samochód i czy to przemyślę, czy w ogóle chcę o tym mówić, ale tak. Także trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Słuchajcie, najlepsze jest to, że ja nie wiem, czemu ja się śmieję. To jest chyba na tle nerwowym, naprawdę. Bo to jest dosyć, bardzo mocno poważna sprawa. To jest takie być albo nie być. Dużo może się zmienić. No wiecie, nie chcę sobie też rozwalić życia, nie? A wszystko na to wskazuje. Ja się zastanawiam, jak ja ten film wrzucę na kanał. Czy no jak no? Po prostu wrzucę, ale która to będzie, no nie wiem. Także słuchajcie, no wybaczcie. Nie wiem, o której godzinie ukaże się ten materiał. Ale starałam się. Dobra, kończę.